Siema, z tej strony Optimus i dzisiaj sobie porozmawiamy o kolejnej części, chyba już jedenastej, Tides of War. Tak, widzicie, mm, rozpoczęła się u nas fala wiosny, dokładnie wczoraj, a że wróciłem wcześniej z, z, e, przymusowo z, z wakacji, które musiałem niestety takie mini wakacje skończyć wcześniej. Eee, też stwierdziłem, że wam tutaj troszeczkę opowiem o tej, o tej fali. Eee, co tutaj mamy nowego? No, weszła nam przede wszystkim dyrektywa osobista, gdzie mamy do wyboru obfitość, pro bono, korzyść lub też karta członkowska. Tych wszystkich oczywiście nie będę ukrywał, najbardziej się opłaca wybrać pro bono, ponieważ tak jak widzicie, ja w tym momencie mam zysk siedem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć punkt, punktów honoru na dziesięć tysięcy. I teraz tak, ta pro bono już raz była używana, ponieważ to jest na limit sezonu, czyli na jedno K V K. Czyli w tym momencie, jeżeli wybrałem już pro bono wcześniej, to mam dziesięć ka na całe, na całe K V K do zrobienia z tego e, eventu, więc tutaj wypadałoby, żebym to zrobił. To jeszcze mam dwa dni na to, mam nadzieję, że to zrobię, tego kapa. Tutaj jeżeli pięć procent liczby za, zasług wymaganych do uzyskania jednej surowca w sklepie zasługi sojuszu. Olałem ten temat, to w ogóle się nie opłaca. Zwiększenie limit siedemdziesiąt procent surowców też się to nie opłaca. No chyba że naprawdę leżycie surowcami, potrzebujecie, macie bardzo dużo tych do wymiany, tych powiedzmy takich ala gwiazdeczek, zaraz wam to pokażę. E, to wtedy wiadomo, że to z tych takich rzeczy korzystamy, ale tutaj ja bym szedł po prostu pro bono, tym bardziej, że jesteśmy już na takim etapie, gdzie my K V K kończymy gdzieś za osiem dni, więc pro bono jest bardzo fajną opcją. Kolejną, o, kolejnym e, będzie też e, związane z, tak? No tutaj niby z walkami, ale to tam, tam wam już nagram prawdopodobnie jeden z ostatnich odcinków. Dyre-, dyrektywa sojuszu. Co mamy w dyrektywie sojuszu? Zaopatrzenie więcej indywidualnych surowców, zaopatrzenie sojuszu. To będziemy musieli włączyć w najbliższym czasie. Ale wybaczcie, bo miałem tutaj malutką awarię. Dobre zaopatrzenie, zdobywając więcej indywidualnych surowców i zaopatrzenie sojuszu. Lepsze na, nagrody za pokonywanie patroli barbarzyńców i więcej punktów honoru za zajmowanie starożytnych ruin i ołtarzy ciemności. Powiem wam szczerze, że jestem zdziwiony, że w ogóle tego nie odpalili jeszcze. Nie wiem, co tam, co tam u nas jest. Powinni to e, odpalić, bo to z tego, co widzę, widzę też mamy możliwość, ale to może przy, przy najbliższych ruinach to włączą, które są chyba piątej rano na nasz czas. E, no ale Tide of War pomalutku się kończą, tak? Jak widzicie tutaj, no jesteśmy już ostatnie e, dwie fale do końca, potem rozpoczęcie migracji i koniec dwudziestego ósmego kwietnia. E, coraz bardziej zbliża się temat tego, co zrobimy, co zrobię na najbliższym e, K V K.
Eee, czy coś będę zmieniał, eee, czy przejdę do jakiegoś innego królestwa. Jest dużo opcji, <laughs> powiem wam, i sam jestem w kropce gdzieś. Naprawdę jestem w takiej kropce. Nie wiem, nie wiem gdzie, <laughs> nie wiem gdzie, eee, gdzie wyląduję. Mówię wam szczerze, naprawdę nie mam bladego pojęcia, gdzie wyląduję. Jestem, naprawdę jestem w takiej kropce, że chciałbym, chciałbym każdego zadowolić, ale się tak nie da. Eee, więc yy, no zobaczymy. Eee, po, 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 po. Co tutaj jeszcze ten... A, kwestia, bo mówiłem wam, że powiem wam o autarch, jak wygląda u nas autarcha. To jest coś, co jest zawsze, moim zdaniem, porypane. Nie wiem, czy już tutaj będzie, będziemy widzieć, jaka jest lista autarchów zgłoszonych. Jeszcze nie ma informacji. Jeszcze nie, nie rozpisali, ale ona, my dostaniemy na trzydzieści autarchów, jeżeli chodzi o cały sojusz tutaj kwestię e, wody, dostaniemy tylko trzydzieści i z tego dwadzieścia trzy idą do Królestwa dwa, siedem dwa osiem i siedem dla trzy zero dziewięć zero. Powiem szczerze, to jest, to jest, to jest tak, to jest tak słabe w wykonaniu króla dwa siedem dwa osiem, że to jest mała bania, gdzie normalne królestwa, które się szanują, walczą w K W K, nie zdobywają oczywiście gwiazdy, tylko wygrywają i, i dostają jakąś sumę, to starają się podzielić porówno, albo nawet takim powiedzmy masz, masz trzydzieści, no to podzielimy się dwadzieścia, dziesięć i to uważam, że to jest logiczne rozwiązanie wtedy. A oni dają, na początku chcieli dać trzy. W ogóle jak ja to usłyszałem, że nie chcą dać trzy, a nie więcej, to jest masakra. Jeżeli chodzi o moje D K P, jeszcze nie widziałem update'a po death dropach. E, e, zwykłego K P, powiem wam, byłem bardzo w szoku, bo nie wiem, po prostu było chyba tak mało walk. Ale po prostu u nas trzy osoby chyba tylko zrobiły i to przeważnie byli nie, trzy albo cztery to były osoby, które albo naprawdę siedziały od rana do wieczora i starały się wyłapać każde gdzieś tam walki przy strefie, przy, przy przełęczy siódem, gdzie walczyła, walczył, przepraszam, wiatr. Naprawdę powiem wam, że to jest masakra, nie? Jak to wszystko wyglądało. Yy, hmm. Powiem wam, że trzy albo cztery osoby chyba tylko zrobiły trzydzieści, zrobiły swoje sto procent. Tak mi się z tego co pamiętam. Więc naprawdę to jest mało. Mm, I to Kiwiki było tragiczne, było naprawdę mało walk i nie grałem gorszego Kiwiki, naprawdę. Na pewno wiem, że muszę na Kiwiki kolejne się lepiej przygotować, jeżeli chodzi o pod względem yy, surowców nie, ale bardziej jeżeli chodzi o speed-upy, bo troszeczkę tych speed-upów mi poszło w, w baju baj.
E, więc e, no lepiej muszę, muszę mieć lepiej to przygotowane i lepiej kontrolować swoje marsze, więc mam parę rzeczy, które muszę się na pewno nauczyć. No, no czy nauczyć, muszę zmienić po prostu w swoim stylu gry, bo troszeczkę zauważyłem parę swoich błędów, wiem, że można grać lepiej, wiem, że mogę się poprawić, a, a nie grałem tak dobrze, jakbym chciał. Zresztą jak oglądaliście streamy, to też możecie stwierdzić, że parę błędów porobiłem, ja o tym sobie zdaję sprawę. No ale tak to wygląda. No i teraz tak, w drugiej części w Tides of War, bo w tej, w tej jedenastej, jedenastej części stwierdziłem, że nagram wam też dodatkowo do tego odcinka, nagram wam informacje dotyczące też najbliższych eventów, a także jeżeli chodzi o tej mobilizację sojuszu, powiem wam, jak to u nas mniej więcej wyglądało i kogo też mieliśmy. Myślę, że to jest taki e, odcinek, gdzie naprawdę e, będzie taki troszeczkę krótszy, ale będziemy mogli sobie porozmawiać o takich dodatkowych rzeczach, e, które tutaj w Tides of War też się dzieją i podczas tych zmagań występują. Mm, mamy Termonikarłaka, którą teraz, tak jak widzimy, to tam na trzydziestym trzecim poziomie. Czekam, żeby troszkę więcej mi się punktów zregenerowało. W czwartek będziemy robić bossów, mamy wojenną ścieżkę, czyli oczywiście zdobywamy tutaj klucze za tworzenie, jakby tak powiedzieć, swoich, swoich, swoich generałów, znaczy swoich wojsk. Arka Ozyrysa, która się rozpoczyna zapisem, muszę właśnie dołączyć do jakiegoś sojuszu, tam jak dobrze pamiętam, żeby się z nimi zagrać. To jest chyba Hoa, tak? Bo nie grałem w tym tygodniu w zmagań sojuszu, bo po prostu sobota mi nie pasuje, jeżeli chodzi o grę. E, Więc muszę z nimi zagrać. Kończy się mobilizacja sojuszu dzisiaj. Ja muszę dokończyć sobie tej mobilizacji sojuszu parę rzeczy, więc no nie będę ukrywał, że będę tutaj zaraz, zaraz coś tworzył i zaraz coś rozwijał dalej, jeżeli chodzi o tą opcję. No jest, jest co robić w mobilizacji sojuszu. Jak widzicie, mamy siedem godzin do końca i brakuje nam troszeczkę tych punktów. No, dużo ludzi nie porobiło, też swoje dwa zadania właśnie zostawiłem na, na, na gear, ale to, to już zrobimy w oddzielnym odcinku, takim krótkim, żebyście też zobaczyli, jak mi to tam wszystko wy, wy, wychodziło. No i na koniec, jeżeli Tides of War, to pokażę wam też, jak wygląda kwestia mojego tutaj mm, kopalni kryształów. Mamy osiem dni do końca, tu już kończę też, tak widzicie, ten poziom e, pięćdziesiąty, żeby zdobyć troszkę więcej tych rubinów, jak najwięcej z, wybrać e, monet sezonu. Zaraz wam to też pokażę, jak to wygląda z mojej strony, ale przede wszystkim chciałem wam pokazać procenty. W tym momencie mam sto osiemdziesiąt osiem procent plus pięćdziesiąt zaopatrzenia sezonowego, więc naprawdę tych, tych e, dziennego zaopatrzenia kopalni jest fajnie, więc mam nadzieję, że troszeczkę jeszcze tam tych, tych punkcików nadrobimy. E, tu, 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 tu. Już wam chciałem tutaj wejść w to.
Mm, tu widzicie, a i przede wszystkim chciałem wejść, o, tu. Jak widzicie, wykupiłem tam parę rzeczy, które potrzebowałem, e, jeżeli chodzi o e, jeżeli chodzi o e, sklep bojowy. Wykupiłem wszystkim te materiały, które były bardzo mi potrzebne. Tutaj sobie zbieram, żeby jeszcze te zebrać troszeczkę główek. E, przypuszczam, że może tu się jeszcze coś uda więcej tego z tych główek wziąć. Tak widzicie, już kupiłem sztylet, kupiłem też y, ringa. E, sztylet kupiłem z randoma, niestety czasem tak bywa, <laughs> że, się, że, tak, że tak wejdzie. E, I tak tutaj będę miał dostępne e, trzy nowe monety. E, zaraz wam pokażę dlaczego. Ponieważ no indywidualnie nie udało się mi zrobić te K P, tak jak wam mówiłem, ale mamy y, dwa hierony, więc jedna moneta, druga moneta za hieron i za mauzolea trzecia moneta. Więc w tym momencie zastanawiam się nad, na, na co je przeznaczyć. Na pewno będzie to zakup mm, tutaj y, Dumy Hana, czyli chcę sobie zrobić drugi poziom. I teraz się zastanawiam, co zrobić z tą drugą monetą. Czy kupić Świętą Władzę, szkic drugi i spróbować ją jeszcze raz krytnąć, bo mam ją w tym momencie jedną zrobioną bez kryta, czy yy, na przykład pójść w, w piechotę Młota Słońca Księżyca, ponieważ tam przyszłościowo będę robił, jakby tak powiedzieć, ten, yy, ten, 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 yy, jakby tak powiedzieć, ten, tą piechotę, więc ten młot też mi się tam przyda do ataku. No, nie podjąłem jeszcze decyzji, e, lub też może kupię dwa, dwie Dumy Hana i je upgrade'nę do trzeciego poziomu, jeżeli będę miał potem materiały po zrobieniu e, łuków. No, zobaczymy. No, jest parę opcji z tych monet do wykorzystania i mam nadzieję, że to, że to zrobię. Będę wtedy miał cztery monety, więc no, krótko jest nieźle. Czekam po prostu na to tylko, żeby mi, e, żeby tylko to zdobyć, wtedy będę myślał, co z tego e, sklepu, e, sklepu Kiwiki po prostu wybrać, nie? Więc jeżeli, jeżeli chodzi o jeszcze jedną rzecz, którą wam chciałem wspomnieć na temat Kiwiki Tide of War, mm, tutaj wchodzimy jeszcze w tą opcję. Moich poległych jest, na, jest dokładnie milion osiemset sześćdziesiąt dwa, z tego pięćdziesiąt procent mi wraca, tak widzicie, głównie to są te cztery parę, czy te pięć parę, te, te czwórek, więc trochę tego wojska wróci. Mam nadzieję, że to będzie w miarę fajnie, fajnie zmocowo wyglądać, że też tam się w pewnych limitach, jeżeli chodzi o paszporty, mieszczę, więc no tyle, tyle ode mnie, tyle jeżeli chodzi o ten materiał Tide of War. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki, że wspieracie kanał. Do zobaczenia, trzymajcie się, hejo!